Kochany bracie, kochana siostro, Bogu niech będą dzięki za dar nowenny pompejańskiej w intencji naszych proboszczów, w intencji kapłanów pracujących w naszych parafiach. Nie wiem, ilu z Was podjęło tę modlitwę, jaki to był czas. Bóg to wie. Bogu dzięki za każdego, kto podjął tę modlitwę. Bogu dzięki za każdy trud. Bogu dzięki za każdy post, za Eucharystię w tej intencji. Bogu dzięki za każdy paciorek modlitwy różańcowej. Bogu niech będą dzięki za serce Niepokalanej, która w tym czasie złożyła razem z nami tak wiele bukietów róż w intencji naszych braci kapłanów. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku tej nowenny, na końcu tej nowenny, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.